Dzień dobry. Jakiś czas temu odświeżałem wnętrze, kabinę tego samochodu Peugeot 3008 za pomocą środka Valeo, nazywał się Clim Air. Z niewyjaśnionych powodów mówiłem na niego climclear, ale to mi się coś tak chyba obzdurało w głowie, bo tak naprawdę środek nazywał się Clim Air, czyli tak jakby co, klimatyzacja, powietrze, powietrze, klimatyzacja, czyste powietrze, coś takiego. Okazuje się jednak, że Valeo jako duży producent rozmaitych środków i części samochodowych oferuje dwa takie środki. Znaczy dwa, nie dwa takie, tylko dwa siostrzane środki i drugim jest Valeo ClimPur. I teraz o co chodzi i dlaczego one są dwa? Dlatego są dwa, że jeden z nich, ten, który już użyłem wcześniej, wykorzystuje się do odświeżania, powiedzmy odkażania tapicerki wnętrza kabiny. Natomiast ClimPur jest preparatem podawanym przez podszybie do oczyszczania kanałów wlotowych powietrza, które potem jest nadmuchiwane po schłodzeniu przez wentylator, czyli całą klimatyzację. Innymi słowy, żeby to wszystko miało ręce i nogi, należy zastosować te środki <clears throat> tak jakby na raz, oba, albo w jakimś tam odstępie czasu, ale w każdym razie niedługim, nie kilka miesięcy. Ja z środka Clim Air skorzystałem w czasie pandemii, czyli pewnie 2 miesiące temu. ClimPur jechał do mnie jakiś czas i dopiero teraz mam okazję go zastosować, dlatego właśnie zamierzam to zrobić. No i o co chodzi? Chodzi o to, że o ile Clim Air po prostu nastawiamy klimatyzację, zapętlamy, żeby włączamy obieg zamknięty powietrza, żeby to powietrze, żeby nowe nie było nadmuchiwane i on kotłuje tą chemią w naszej kabinie, to ClimPur, tutaj żeby nie było, że się czymś męczę, a tego nie ma, to tak, mamy aerozol i do tego aerozolu mamy taką rurkę sprytną i tą rurkę łączymy z tym aerozolem, jak się domyślacie, Pyk. I uruchamiamy klimatyzację. Oczywiście uprzednio usunąwszy filtr kabinowy, czy to węglowy, czy polecam wszystkim oczywiście węglowy, ponieważ zatrzymuje to, co śmierdzącego nawiewa nam matka natura do kabiny. Natomiast filtry kabinowe oczywiście są też w wersji takiej bawełnianej. I jak już to wszystko. Natomiast jeśli chodzi o koszt takiej operacji, to też warte podkreślenia, każdy z tych preparatów kosztuje około 50 zł, czyli oba kosztują stówę. Przy czym z Clim Air możemy go zastosować spokojnie we własnym zakresie, tam praktycznie żadna znajomość samochodu nie jest wymagana. Natomiast jeżeli chodzi o ClimPur, gdzie do przeprowadzenia całej operacji oczyszczania konieczne jest wyjęcie filtra kabinowego, potem włożenie najlepiej nowego wkładu oraz rozszczelnienie podszybia. No tu zależy, jak to się czuje na siłach. Zalecałbym dużą ostrożność, żeby przy okazji grzebania przy podszybiu nie uszkodzić sobie.